Oho, mam nowego Lucky Frienda, nowego starego <laughs> Lucky Frienda, znowu Godryk. I na szybko jeszcze jajeczka. Słuchajcie, dzisiaj chcę wam opowiedzieć pewną prastarą legendę. Legendę, która stała się bardzo na czasie teraz, jeśli chodzi o Pokemon Go. Bo Niantic zrobił w Pokemon Go coś, co nigdy jeszcze nie miało miejsca wcześniej. Także jajka do końca i słuchajcie. O, trzeci level Friendsów, dzięki. Magnemite nie dzięki. I zbieram dziesiątki na taki maraton dziewięciu dziesiątek. Może być ciekawie. Słuchajcie, jeśli chodzi o tę legendę, czy słyszeliście kiedyś o strażnikach jeziora, po japońsku nazywanych Mizumi no Kamigami, bogowie jeziora? Są również nazywani jeziorowym trio. Wiem, nie brzmi to może zbyt epicko, ale są to trzy legendarne Pokemony z regionu Sinnoh. Uxie, Mesprit i Azelf. Z Uxie się jeszcze spotkałem z wymową Axi albo Uxie. Odsyłam do oryginalnego Pokédexu, jak ktoś chce być mega poprawny. Uxie reprezentuje wiedzę, Mesprit emocje, a Azelf siłę woli. Ci bogowie jeziora są wzorowani na cesarskich atrybutach Japonii. Świętym lustrze Yata no Kagami, świętym naszyjniku Magatama i świętym mieczu Kusanagi. W przeciwieństwie do poprzednich trio legendarnych Pokemonów, wszystkie te trzy Pokemony mają ten sam typ, psychiczny. Ale podobnie jak pozostałe tria Pokemonów mają wspólną abilitkę Levitate, czyli takie ataki na przykład jak Dig, nic im nie robią. Dlaczego powiedziałem wam tą legendę? Dzisiaj rano, niespodziewanie, te trzy legendarne Pokemony zaczęły pojawiać się, uwaga, uwaga, po raz pierwszy ever, na dziko w Pokemon Go, tak? Dobrze słyszycie, na dziko legendarne Pokemony. I mamy do tej pory potwierdzone złapania dwóch Pokemonów w momencie, jak nagrywam ten odcinek z rana. Jest to na pewno Uxie i jest to na pewno Azelf. Co ciekawe, nikt jeszcze nie potwierdził występowania Mesprita w momencie, jak to nagrywam. Otóż istnieją spekulacje, że występowanie tych Pokemonów może być powiązane z regionami. Czy pamiętacie, jak po raz pierwszy weszły regionalne bestie? Entei, Suicune, Raikou do Pokemon Go. Wtedy występowały one na rajdach w częściach świata i potem się zamieniały. Podobnie może być z tymi trzema Pokemonami legendarnymi Uxie, Mesprit, Azelf. Mogą występować tylko w pewnych częściach świata, a po jakimś czasie na przykład się zamienić miejscami. I w momencie, jak to nagrywam, są spekulacje, że Mesprit może być na przykład w Europie, bo u nas jak zaczęły się pojawiać te Pokemony, to była noc i wszyscy spali, więc może dlatego jeszcze nikt nie znalazł Mesprita, że pojawia się on w Europie i w momencie pojawienia się tych Pokemonów wszyscy gracze spali. Proste rozwiązanie, nie? Jak zdobyć te Pokemony, jak je złapać? Oczywiście nie ma takiej złotej metody, ale no, występują na dziko bardzo, bardzo rzadko.
To jest już potwierdzone, że są bardzo, bardzo rzadkie. E, czyli jak sobie ułatwić ich złapanie? No na pewno łatwiejsze zadanie będą mieli ci, którzy mieszkają w bardzo dużych miastach i mają jakąś, jakiś skaner albo jakąś mapkę swojego miasta, albo jakiś taki duży serwer, na przykład Discorda, e, gdzie wszyscy wymieniają się informacjami i ktoś po prostu poda tę informację dalej, że taki Pokémon się zrespił, bo prawdopodobnie na ten moment wydaje się, że one działają tak jak wszystkie inne Pokémony na dziko, czyli jak jedna osoba go zobaczy, to inna osoba też może go zobaczyć, tak? To oczywiście najbardziej ułatwia zadanie złapania tych Pokémonów osobom, które w jakiś taki czy inny sposób um, naruszają regulamin gry, ale podobna sprawa jest również z Unownem. Też jest bardzo, bardzo ciężko spotkać Unowna i myślę, że tak bym to właśnie porównał. Jest mało ludzi, którzy spotkali Unowna poza jakimś eventem, gdzie był ich zwiększony resp, tak? Natomiast ci ludzie, którzy złapali Unowny na dziko gdzieś tam na mieście, albo mieli dobry kontakt na swoim serwerze lokalnym, gdzie ktoś po prostu powiedział, że ten Unown się zrespił, e, albo korzystali z jakichś mapek, skanerów, a może nawet z fake G P S-a, bo szansa, że tak po prostu będziesz sobie szedł i o, spotkałem Unowna, no to to jest według tego, co mówią doświadczeni gracze, na przykład na Reddicie od wielu, wielu lat, że to jest około jeden do miliona. Czy jest to dokładna liczba i czy jest to na pewno prawda, nie wiem, ale tak się gdzieś tam powtarza w internecie już od dłuższego czasu, że jest to mniej więcej jeden do miliona. Czy może być podobnie z tymi nowymi legendarnymi Pokemonami? Możliwe. Może potem Niantic zwiększy ich występowanie, może potem doda je w paczkach albo na rajdach, nie wiem. Co jeszcze chcę powiedzieć o tych Pokemonach, to nie są jakieś mega silne Pokemony, to nie są w ogóle nawet silne Pokemony. Także one są bardziej do uzupełnienia Pokédexu i bardziej jako ciekawostka. I sposób, w jaki Niantic je wypuścił, jest największą ciekawostką. Myślę, że wszyscy jesteśmy mega zaskoczeni. Jestem ciekaw, kiedy pierwszy z tych Pokemonów zostanie złapany w Polsce. I co się wtedy będzie działo? Czy ludzie będą dzwonić do siebie nawzajem, wymieniać się informacjami, biec wszyscy w to miejsce? No jestem ciekaw, co się będzie działo. Ciekawa niespodzianka od Nianticu, prawda? Ale słuchajcie, to nie jest wszystko, o czym chciałem zrobić ten film, bo jeszcze jest rzecz, która weszła wczoraj wieczorem, wczoraj o dwudziestej drugiej, mianowicie krótki, bardzo krótki event, e, związany z eventem sprzątania ziemi. Oczywiście na te eventy, gdzie, powiedziałem eventy trzy razy w ciągu jednej minuty, <laughs> ale mniejsza o to, na te eventy, gdzie, e, Niantic zachęca ludzi do sprzątania śmieci, przyszło dostatecznie dużo osób, także tak jak obiecywali, w związku z tym dostaliśmy nagrody. I wśród tych nagród mamy na przykład zwiększone respy ziemnych Pokemonów. Tutaj na Nearby'u widzę jakieś Diglety, aż trzy. Shiny Diglett jest dostępny do złapania. E, również zwiększone respy Sandshrew, zwróćcie na nie uwagę, no bo Sandshrew również można złapać Shiny, a nie mieliśmy tak naprawdę okazji na żadnym evencie spotkać Shiny Sandshrew, bo został on wypuszczony tylko na evencie Tottori w Japonii, więc nie mieliśmy za bardzo zwiększonych spawnów Sandshrew i zwiększonej okazji na spotkanie Shiny wersji tego Pokemona. Zaraz Wam więcej opowiem o tym evencie, tylko pamiętajcie, jeszcze zwrócę Wam uwagę, mm, nie otwierajcie Research Breakthrough szybciej niż pierwszego maja o godzinie dwudziestej drugiej.
bo wtedy traficie jeszcze te stare Pokemony ze starej puli. A myślę, że każdemu zależy na tym, żeby spotkać nowe Pokemony z nowej puli, no bo są tam praktycznie same szanse na fajne shiny Pokemony legendarne, tak? Lugia, Ho-Oh, Latios, Latias, wszystko może być shiny. Wstrzymajcie się do maja, do godziny dwudziestej drugiej z otwieraniem tych Research Breakthrough. Ja tak robię, także tutaj wbiłem sobie szósty, szósty Research Breakthrough i na razie się wstrzymuję. I tam już widzimy oczywiście, że na rajdach powrócił Groudon. To jest również część tej nagrody i można spotkać znowu Groudona w wersji Shiny. E, tylko problemem jest to, że bardzo krótko będzie trwał ten event i nie wiem, czy każdy będzie miał okazję pójść sobie na te rajdy, bo to jest tak w środku tygodnia, trochę słabo wyszło. Ja postaram się oczywiście kolejny odcinek zrobić z rajdów właśnie na Groudona znowu, bo potrzebuję też w sumie candy do niego, bo potrzebuję sobie wymaksować mojego Lucky Groudona do końca. No i najchętniej też złapałbym sobie Shiny Groudona. Fajna gratka dla mnie. Zrobię też sobie streaka dzisiaj. Dzisiaj jakoś nie będę dużo grał. Może poszukam bardziej shiny. Poszukam ich nad jeziorem. Jest taka teoria, że... Może to nie jest jeziorko, taki bardziej staw, ale jest taka teoria, że te mm, Pokemony legendarne będące strażnikami jeziora mogą respić się najczęściej nad jakimś zbiornikiem wodnym. No miałoby to bardzo, bardzo dużo sensu, biorąc pod uwagę ich legendę i to, mm, do czego one się odnoszą, tak? Także tutaj widzę jakieś namele i Wobbuffet. No spoko, ale ja pójdę może z parku i pójdę nad zbiorniczek wodny, tam trochę pogram i tam też do końca Wam opowiem o tym evencie wodnym. No, może spotkamy któregoś ze strażników jeziora, szczerze mówiąc wątpię, ale próbować zawsze warto. Chodź tu, Wobuffecie. Ciach. O, i siedzi. Słuchajcie, jeśli chodzi o Groudona, jeśli będziecie się na niego wybierać, tutaj szybka infografika, jakie kontry. Tutaj na pewno wszyscy wiedzą, ale mega szybkie przypomnienie. Natomiast jeśli chodzi o sam event Dnia Ziemi, słuchajcie, co jest najważniejszą informacją, że ten event kończy się już drugiego maja o godzinie dwudziestej drugiej, czyli to jest bardzo, bardzo szybko, to jest tak naprawdę trzydniowy event, łącznie trwa siedemdziesiąt dwie godziny i przez ten czas mamy rajdy na Groudona, zwiększone respy ziemnych Pokemonów i oczywiście szanse na złapanie Shiny Digletta, Shiny Dugtrio, znaczy Shiny Dugtrio nie, zewoluowanie sobie Shiny Digletta w Shiny Dugtrio, no bo Shiny Dugtrio na dziko nie można spotkać, tak samo jak nie można spotkać Shiny Alolańskiego Digletta. Alolański nie dostał nowego Shiny, tylko zwykły kantoański. Oprócz tego mamy bonusy, słuchajcie, podwójny Stardust za łapanie typów ziemnych. Fajna okazja, żeby nabić trochę Stardustu, koniecznie tego nie przegapcie. I podwójne Candy do typów ziemnych. Idealnie na Groudona. Wbijasz na rajda, podwójne Candy i jeszcze na Pineapie dwanaście Candy za złapanie Groudona. Muszę skorzystać naprawdę z tych rajdów, ewidentnie. O, jest siódemeczka też od razu. Przeszliśmy nad staw. A propos właśnie legendarnego trio jeziora. Magby z jajka, Diglett jakiś respi. Ile mam jajek? Mam sześć jajek i sześć dziesiątek, także dobrze, fajnie się tutaj składa. Może nawet na kolejny odcinek już mi się uda zebrać te dziewięć dziesiątek, byłoby dobrze. Celem oczywiście jest wyklucie po raz pierwszy ever dla mnie Shieldona przede wszystkim. Słoneczny Weather Boost, więcej ziemnych Pokemonów z eventu.
Zaraz sobie odpalę Gołcze, jeszcze na pewno dużo, dużo pochodzę po mieście, pogram po nagraniu tego odcinka. Powiem wam, że trudno jest tak zrobić odcinek z, powiedzmy, misją nagrania złapania Shiny, no bo może tak chodzić cztery godziny, pięć godzin, sześć godzin tak naprawdę, zanim spotkasz Shiny i nagrywać to cały czas i już ci się skończy miejsce chyba na karcie pamięci prędzej i bateria w aparacie, nawet biorąc pod uwagę, że mam trzy w sumie baterie zawsze ze sobą i wymieniam sobie, niż spotkasz tego Shiny, także postaram się po prostu, żeby ten film wleciał jak najszybciej na kanał, żebyście byli wszyscy na bieżąco z informacjami dotyczącymi i nowych legendarnych Pokemonów, i nowego eventu, a potem bez kitu jeszcze sobie sporo połażę, póki jest słoneczna pogoda. Trzeba korzystać z tego eventu. Pamiętajcie, że jest mega, mega krótki. Jak komuś zależy na Shiny Diglecie albo drugiej szansie na Shiny Sandshrew, właściwie dla nas pierwszej szansie na, na Shiny Sandshrew. Szansa na Shiny Sandshrew. Powiedzcie to dziesięć razy szybko. W sumie trudne do powiedzenia dziesięć razy szybko. Szansa na Shiny Sandshrew, szansa na Shiny Sandshrew, szansa na Shiny Sandshrew. Powiedziałem trzy razy, ale więcej bym chyba nie powiedział. Trochę jak ten szedł Sasha z suchą szosą, tylko w sumie trochę krótsze. O, Cubone też z pogody, też elegancio i też może być Shiny. W sumie Marowak, jego ewolucja jest jednym z dwóch obecnie alolańskich Pokemonów, które mamy w wariancie Shiny w grze. Jest to właśnie alolański Marowak i alolański Raichu. To jest wszystko, co można zdobyć Shiny. Tak jak już wspomniałem, Digletta niestety tym razem alolańskiego nie dodali w wariancie Shiny. O, kolejna dwójeczka, dobra, te dwójeczki w takim razie sobie wykluwam teraz, a dyszki tylko zostawiam na później. Tutaj widzę, jakieś prace trwają w ogrodzie dookoła stawu. Tutaj chyba będą jakieś kwiatki nasadzać, tak mi się wydaje, bo tutaj orają ziemię. Te pachołki takie wyznaczają, gdzie będą kwiatki rosnąć. No diglety respią się ładnie, w sumie same diglety mi się respią póki co dzisiaj na tym evencie. Jest to jeden z tych eventów, gdzie jest dosyć łatwo stosunkowo złapać Shiny. Ostatnim takim eventem był event z Buneary, bo też respił się cały czas praktycznie non-stop, także dużo osób połapało więcej niż jednego tego Shiny Buneary. No akurat ja połapałem zero. Także może tym razem bardziej mi się poszczęści, no ale niestety krótszy event w sumie. Ty, ale te diglety mają takie A D H D trochę. Odbija non stop. Zaraz się okaże, że będę musiał je łapać jak legendy, czyli czekać na ataki i dopiero wtedy. No ale w sumie mam tak dużo Great Balli i innych boli, że nie jest to aż takie ważne. Hop. Kolejny. Hop. Siedzi. I jeszcze jeden. I hop. I siedzi. Dobra, powiem wam tak, mógłbym cały tutaj odcinek łapać diglety i ewentualnie jeszcze trochę Sandshrew w międzyczasie, ale <laughs> chyba nie o to chodzi. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał, widzimy się niedługo w kolejnych filmach. E, aha, jestem ciekaw, jak rozwinie się sytuacja co do trio jeziora. Kiedy dowiemy się czegoś więcej? Nie wiem, ale jak tylko się dowiemy, będzie o tym info na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć.